Las w Downarach jest po prostu piękny, przejrzysty, fajnie się nim chodzi, zbiera grzyby. A tu mamy kołpaczka. O, i mamy następnego grzybeczka, grzybunia. I tu następne. O, i mamy następną dorodną kureczkę. Będzie chyba największa, jaką dziś zebrałem. Dziękuję za oglądanie. Spodobał Wam się film. Jak zawsze subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. A tak na pożegnanie kołpaczek.